Witam Was serdecznie w Drewnianych Poniedziałkach, sto trzydziestym odcinku i jednocześnie piętnastym w tym roku kalendarzowym. A dzisiaj odcinek nagrywam z mojej przydomowej altanki. Mam nadzieję, że będzie słychać śpiew ptaków, który tutaj super ładnie nam śpiewają. A dzisiaj w roli głównej WAWRZKA. WAWRZKA znajdująca się w gminie Grybów, około dwudziestu kilometrów na wschód od Nowego Sącza. Dotarłem do Wawrzki na rowerze dokładnie pierwszego maja dwa tysiące dziewiątego roku i na początek powiem Wam, jak tam dotrzeć. Kierujemy się w kierunku Florynki, ale jedziemy przez Kamionko, Kamionkę i Królową Górną, potem mamy Binczarową, w której mieliśmy już cerkiew drewnianą. Dojeżdżamy do drogi głównej, która wiedzie z Grybowa do Krynicy, skręcamy w prawo, potem w kierunku Brunar się kierujemy i potem skręcamy w lewo na Wawrzkę i tutaj znajduje się wyjątkowa cerkiew, bo z zewnątrz wygląda jak cerkiew grekokatolicka czy prawosławna, natomiast wewnątrz jest już jako kościół katolicki. Z czego to wynika? Otóż wybudowali ją grekokatolicy w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć, ale nie była wewnątrz wykończona. Dopiero po akcji Wisła w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, kiedy miejscową ludność wygnano na zachód Polski, w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem pięćdziesiąt Polacy, którzy przybyli na te tereny, wykończyli cerkiew i jest to obecnie kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem Matki Bożej Szkaplerznej. Zresztą w ołtarzu głównym widocznej po prawej stronie mamy właśnie obraz Matki Bożej Szkaplerznej w ołtarzu głównym. Cerkiew jest konstrukcji zrębowej, orientowana, posiada prostokątne prezbiterium. Z przodu mamy wieżę konstrukcji słupowo-ramowej, która zwęża się ku górze. Posiada budowla dwukalenicowy dach z dwoma wieżyczkami, a wnętrze, można powiedzieć, że trochę ubogie wnętrze, ale wykończone jest, wyłożone jest boazerią, taką jasną boazerią. Ołtarze, ołtarz główny, o którym już wcześniej mówiłem, oraz ołtarze boczne pochodzą z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, czyli właśnie z czasu, kiedy wykończano świątynię wewnątrz. A pierwsza wzmianka o, o Wawrzce to rok tysiąc sześćset siedemdziesiąty czwarty. Znajduje się ta data w słowniku geograficznym Królestwa Polskiego i innych krajów słowiańskich. Wtedy wykonano spis poborów powiatu sądeckiego i właśnie w tym spisie WAWRZKA funkcjonuje jako miejscowość, powtórzę, tysiąc sześćset siedemdziesiąty czwarty rok, czyli siedemnasty wiek. Być może wcześniej Istniało tu osadnictwo łemkowskie prawdopodobnie, bo prawo wołowskie to wtedy szesnasty wiek, taki okres, kiedy właśnie osiedlano ludność łemkowską, nazywaną Rusinami, ale tutaj o tym żadnej wiadomości nie mamy. Krótka informacja o Wawrzce, bo nie ma zbyt wielu wiadomości. Tak jak powiedziałem, tutaj na wzgórzu jest to budowla osadzona ładnie drzewami, tak jak mówiłem, wykonane zdjęcie w maju, już dosyć dawno temu. Kryte dachy są blachą, jak widać tutaj, i malowane są na taki kolor właśnie czerwony. Wyjątkowy taki kolor, trochę podbrązowy podchodzący nawet może. Rozwiążemy zagadkę z ubiegłego tygodnia. Pytałem o zespół, który śpiewał w miejscowości, o której opowiadałem, czyli w Białce Tatrzańskiej. To dwie nazwy, Białcanie i Mali Białcanie. Ponad dziesięć odpowiedzi prawidłowych odnotowałem. Tak jak mówiłem, każda odpowiedź w tym, w tamtym odcinku wygrywa, a dzisiaj wygrywa druga osoba, która odpowie na pytanie, czy Wawrzka jest samodzielną parafią diecezji tarnowskiej, czy nie jest. Wystarczy odpowiedź tylko tak lub nie. Wysyłamy odpowiedź na adres mailowy marcin kropka smajdro małpa j c e kropka edu kropka p l, a dla może takiej podpowiedzi powiem, że w miejscowości Wawrzka mieszka ponad pięciuset mieszkańców. Jest to więc miejscowość podobna, jeżeli chodzi o ludność, do mojej, w której mieszkam, też ponad pięćset osób mamy, ale tutaj mamy właśnie pytanie, czy jest to osobna parafia, czy jest to może kaplica dojazdowa. Dziękuję serdecznie za ten odcinek sto trzydziesty i za tydzień będzie tym razem już kościół drewniany, ale nie będę zdradzał jeszcze z jakiej miejscowości. Dziękuję Wam serdecznie, zapraszam do subskrybowania kanału Drewniane Poniedziałki w J C i dobrego tygodnia. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, do usłyszenia.